Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zasubskrybujcie ten kanał. Będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami, czyli w prawym dolnym rogu sprawdźcie, żeby ten przycisk, który jest czerwony, był szary. Wtedy będziecie ze wszystkimi filmami na bieżąco. Dużo się tutaj dzieje, słuchajcie. W tym roku już było dużo filmików, jeszcze dużo przed nami. Zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie na bieżąco pokazuję masę tematów. Jak i zapraszam Was generalnie do oglądania wszystkich filmików. Co niedzielę u mnie jest podsumowanie na kanale z tego, co wysiewaliśmy i jak się mają poszczególne rozsady. Słuchajcie, drugie pikowanie w tym roku bardzo szybko. Drugie pikowanie pomidorów koktajlowych dla mnie. Yy, ale nie wszystkich. Ta odmiana to jest Bajaja. I zobaczcie, o ile jest niższa, wysiewane w tym samym czasie. A to są te pomidorki, które były z nasionka. Yy, ci, którzy chcą zobaczyć, jak pomidor wyglądał, zapraszam Was. W opisie tego filmu umieszczę linki do tego, jak były te pomidorki wysiewane, jak były pikowane i jak są nawożone. Zwróćcie uwagę, różnicę w tej średnicy, zupełnie inny. Ten pomidor, naprawdę, ja już go miałem w zeszłym roku też nasionek kupionych z produktów sieci i jest, są plenne, są dobre, fajnie sobie dawały radę. Bajaja dużo mniejsza. Sprawdzimy sobie, patrzcie to, tutaj nie wiem, czy już widać, że korzonek sobie wychodzi. Ja będę pikował, ta doniczka ma osiem na osiem na osiem i pół. Ta z kolei, jeżeli chodzi o średnicę, to, to jest tylko dziewięć centymetrów, tylko centymetr generalnie większa, zwróćcie uwagę, ale to nie jest jeszcze docelowa doniczka, w której ja będę uprawiał te pomidorki, dlatego że u mnie uprawa pomidorów koktajlowych, papryki będzie się odbywała w doniczkach, ale ma aż czternaście centymetrów wysokości, więc ja, słuchajcie, tutaj dam z centymetr, półtorej centymetra podłoża, po czym generalnie całą resztę zanurzę w ziemi i będę obsypywał. Co to oznacza? Że musimy się pozbyć, słuchajcie, tutaj yy, listków. I patrzcie, aż dotąd. I tutaj sobie nie żałujcie, nie wyrywajcie, tylko radzę je odłamać. Yy, jeżeli będziecie je rwać, to możecie spowodować, że uszkodzicie łodygę. Wiadomo, przeżyje na tym etapie już, ale po co to? Yy, odrywamy listki, te liścienie, te pierwsze, ale odrywamy też tutaj ten listek, słuchajcie. Patrzcie, prawie ja uszkodziłem łodygę yy, i idzie do tej wysokości. Nieźle. Sprawdzimy, jaki jest system korzeniowy. Jak ja chwytam, to tak. Trochę można sobie obstukać. I tak wyglądają korzonki. Widzicie? Wychodziły. Jest ich jak gdyby dość sporo, ale generalnie nie są to mocne korzonki. Ale pamiętajcie, że pomidor ma płytki system korzeniowy i po to my je pikujemy, po to my je wkładamy głębiej do gruntu, żeby powiększyć ten system korzeniowy, co też da im trochę stabilizacji. Yy, trochę za dużo ziemi wsypałem, także słuchajcie, wsypuję tutaj ziemię na około centymetr. Teraz zanurzę naszego pomidorka. Yy, Ucierpiała, zwróćcie uwagę, jedna gałązka, ale na tym etapie to już nic im nie szkodzi. One sobie dalej poradzą. Uzupełniamy ziemię. Trochę bałaganu. Ugniatamy, ale też nie ugniatamy generalnie za blisko łodygi, żeby tej łodygi nie zmiażdżyć. Pamiętajcie, że ten pomidorek generalnie pierwszy okres będzie szedł sobie dalej, ukorzeniał tą łodygę, tak? On sobie pójdzie w tą łodygę, ale przede wszystkim, patrzcie to, to jest stabilne, tak? Te tutaj, no już się bujają na boki. Jak te liście jeszcze się rozrosną, jak te liście jeszcze się powiększą, to po prostu będziemy mieli problem z utrzymaniem y, y, pionów, a ja obracam zawsze, codziennie, mimo wszystko, że mam naświetlenia z góry, to one gdzieś tam się troszeczkę odginają. Żeby były proste, ja codziennie y, taką blaszkę z moimi rozsadami obracam, żeby były proste. Staram się utrzymać, żeby miały piony, żeby nie były powykrzywiane. W związku z czym przy takim nawet obracaniu, chwytaniu możemy spowodować, że one nam się najzwyczajniej w świecie złamią. No i hartowanie rozsady. Pamiętajcie, że hartujemy zarówno mm, przed słońcem, jak i wiatrem. I to wiatr generalnie w maju nieraz jest zmiana tak frontów u nas bardzo znacząca i może bardzo dużo krzywdy zrobić naszym rozsadom. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do oglądania bieżących filmików. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!